Całe nasze szukanie wiary, poszukiwanie Boga, chodzenie tutaj do Kościoła ma nas doprowadzić do tego, abyśmy właśnie weszli na górę wysoką razem z Jezusem i zobaczyli Go w chwale, przemienionego, gdzie twarz Jego promienieje, a Jego odzienie staje się lśniąco białe. Jezus zabiera wybranych trzech uczniów na tą górę wysoką i ukazuje im siebie zupełnie inaczej niż oni Go widzieli. Oni widzieli Go jako nauczyciela, mistrza, cudotwórcę, uzdrowiciela, a jednak Jezus chciał wobec nich się przemienić i pokazać im swoje bóstwo, swoje, w swojej niezwykłej sytuacji życia, że jest Bogiem i człowiekiem. I w chwili, kiedy tak wiele się dzieje właśnie na tej górze i właśnie apostołowie są oszołomieni tym, co widzą, ponieważ spali, obudzili się, w tym obudzeniu się zobaczyli Jezusa w chwale, kiedy rozmawia z Mojżeszem i Eliaszem, no to Piotr wyrywa się, bo on zawsze się wyrywa w Piśmie Świętym gdzieś do przodu, a później żałuje tego, co robi i mówi: Panie, jeśli jest tu tak wspaniale i Ty jesteś taki przemieniony, postawmy tu trzy namioty dla Ciebie, dla Mojżesza, Eliasza, no i może pozostańmy tu na zawsze. Tylko Jezusowi nie chodzi o to, żeby pozostać tam na zawsze, ale żeby to doświadczenie Pana Boga, którego mieli tam, którego mieli tam zobaczyć, trwało w nich. Że nawet w chwili, kiedy ciemności zalewają nasze życie, grzech zalewa nasze życie i nie wiemy, w którym kierunku mamy pójść, to przypominając sobie Jezusa przemienionego, Jezusa promieniującego, my nabieramy siły i wiemy, że nie jesteśmy sami w tym świecie, ale że On jest z nami, a skoro On jest z nami, to jesteśmy w stanie razem z Nim przejść przez te trudności, przejść przez grzechy, przejść przez ciemności, żeby dojść do światła. I to jest zawsze ta sama zależność, że my myślimy, i taka jest nasza tendencja, że sami musimy pozałatwiać wiele spraw. Czyli jak grzeszymy, no to teraz musimy pokonać te nasze grzechy, popracować nad nimi. I jak już będziemy tacy porządni i naprawieni, to wtedy przyjdziemy do Boga i powiemy: zobacz Boże, jacy jesteśmy piękni, naprawiliśmy się, teraz zasługujemy na Twoją miłość. A Jezus cały czas mówi nam, że w chwili, kiedy jesteś bardzo mocno dotknięty grzechem i ciemnościami, w tej chwili spróbuj wejść w relację z Panem Bogiem i powiedzieć Mu: Boże, zobacz, tak mi trudno, jestem grzesznikiem, ciągle te same błędy popełniam. Mówić do Niego. I On mówi: jestem przy Tobie. Rozświetlam ciemności Twojego życia, zabieram Twoje lęki, uzdrawiam Twoje serce po to, żebyś potrafił kochać siebie, swoje życie, zaczął dziękować za to, co masz i cieszyć się tymi ludźmi, którzy są dookoła Ciebie.
Ciekawe jest dosyć, że są ci apostołowie, jest Mojżesz, Eliasz, jest Jezus i cała Jego chwała jest tutaj objawiona. I mo- w momencie, kiedy Bóg wypowiada słowo, to jest Syn mój wybrany, Jego słuchajcie, następuje zdanie, w chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. I my też również zdajemy sobie sprawę, że przyjdą takie momenty w naszym życiu, kiedy będziemy sami, gdzie nikt nas nie zrozumie. Jednym z kluczowych takich elementów jest moment śmierci. Nikt nie będzie nam towarzyszył w momencie naszej śmierci. Musimy sami przejść tą drogę. I nawet jeśli byśmy żyli w najdoskonalszej wspólnocie i mieli ogromne przeżycia Pana Boga i doświadczyli Kościoła takim, jakim jest, to jednak śmierć jest właśnie tym przejściem w samotności. I po to tak mocno się staramy, żeby poznać Boga przez Jego Ewangelię i doświadczyć Jego miłości, żebyśmy mieli świadomość tego, że w wieczności otrzymamy od Niego o wiele więcej, że tutaj tylko po części poznajemy Jego miłość, tutaj tylko po części poznaliśmy, jakim On jest, tutaj po części doznajemy Jego miłosierdzia i wybaczenia, ale w niebie będziemy dotknięci w całości Jego miłością. I jeśli tutaj ta cząstka tylko doświadczenia pozwala nam przejść przez życie, kochając, wybaczając, to co dopiero będzie w tej wieczności? I dlatego Pan Bóg niejako pozbawia nas lęku i mimo, że będziemy sami w chwili śmierci, to jednak będziemy żyli tą nadzieją. Panie, idziemy sami drogą ciemności, ale za chwilę spotkamy Ciebie, żeby w wieczności być z Tobą. Bóg jest wierny swojemu przymierzu. I kiedy On nas chrzcił, czyli czynił nas swoimi dziećmi, przybranymi dziećmi, to On zostanie wierny już na zawsze. Nigdy nas nie opuści. I skoro złożył nam obietnicę życia wiecznego, to nigdy tej obietnicy nie złamie. I my jesteśmy tu, żeby uświadomić sobie, że jesteśmy ochrzczeni, jesteśmy Jego dziećmi, widzimy Go w świetle przemienionego, gdzie Jego szata jest lśniąco biała. Widzimy Go, jak się modli razem ze swoimi apostołami Mojżeszem i Eliaszem. I jednocześnie tak bardzo jest do nas podobny, że przechodził sam drogę śmierci i cierpienia, gdzie nikt nie był w stanie tego zrozumieć i gdzie my również przechodzimy drogę śmierci i cierpienia w samotności, żeby dojść do chwały zmartwychwstania. Bądź uwielbiony, Panie, że pozwalasz nam poznać siebie. Bądź uwielbiony, Panie, że możemy widzieć Ciebie przemienionego, że możemy oczyma wiary widzieć Ciebie, jaki jesteś naprawdę. Spraw, Panie, abyśmy byli Tobie wierni i żebyśmy w chwilach ciemności widzieli Twoje światło.